Cześć, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie podatkowe aspekty wynajmowania nieruchomości. Zapraszam. Cześć, nazywam się Wojciech Hałucha i swoje życie zawodowe związałem z doradztwem podatkowym. Pracuję jako doradca podatkowy w kancelarii Axelo. W mojej codziennej pracy pomagam przedsiębiorcom w prowadzeniu działalności w sposób efektywny podatkowo z uwzględnieniem ryzyka potencjalnego sporu z organem skarbowym. W moim podcaście dzielę się praktyczną wiedzą związaną z podatkami, bazując na prawdziwych biznesowych przykładach. Zapraszam. Dzisiejszy odcinek eksperymentalnie nagrywam z balkonu, bo mamy wyjątkowo ciepły wieczór. Wydaje mi się, że nie słychać szumu samochodów, ale gdyby jednak delikatnie od czasu do czasu coś się pojawiło, wybaczcie. No a teraz już przejdźmy do <laughs> meritum naszego dzisiejszego spotkania. No i tak, ja sobie podzieliłem ten dzisiejszy odcinek przede wszystkim per podatek. No i zaczniemy sobie od P I T u, czyli podatku dochodowego od osób fizycznych. No i tutaj sprawa jest dość prosta. Generalnie wynajem nieruchomości przez osoby fizyczne, czyli no przez zwykłych ludzi, jest opodatkowany przede wszystkim ryczałtem, to jest dotyczy najmu prywatnego, czyli liczy się tylko przychód i do stu tysięcy złotych rocznie stawka wynosi osiem i pół procent. Powyżej tego progu mamy stawkę dwanaście i pół procent i to jest najem prywatny, powtarzam. Natomiast jeżeli mamy najem w ramach działalności gospodarczej, no to tutaj już mamy do wyboru zarówno skalę podatkową, podatek liniowy, jak i ryczałt. No i też przy działalności gospodarczej musimy pamiętać o składce zdrowotnej. Przy skali podatkowej to jest dodatkowe dziewięć procent od dochodu, podatku liniowym to jest cztery przecinek dziewięć procent od dochodu, a na ryczałcie jest to jakaś tam stała kwota, około czterystu złotych do, do tysiąca trzystu. No ale powiem Wam w praktyce, że najczęściej ryczałt no prywatny to musi być opodatkowany ryczałtem, czyli tylko podatek przychodowy, no ale ten najem w ramach działalności gospodarczej również najczęściej jest opodatkowany ryczałtem, ponieważ od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jeżeli pamięć mi nie myli, nie można amortyzować budynków mieszkalnych, czyli no w praktyce taki główny koszt, czyli właśnie wartość mieszkania rozłożona w czasie nam odszedł. Jeżeli mamy w ramach działalności gospodarczej przede wszystkim właśnie mieszkania, które no po prostu są, nie ponosimy na ich rzecz specjalnie kosztów, no to i tak de facto płacimy podatek od przychodu, no bo tych kosztów nie mamy, więc większość osób mając mieszkania nawet w działalności gospodarczej wynajmuje to w ramach ryczałtu.
Dodatkowo, jeżeli chodzi o kwestię stawki, no to jesteśmy w związku małżeńskim, to tutaj ten próg, do kiedy mamy stawkę osiem i pół procent wzrasta ze stu tysięcy na, na dwieście tysięcy złotych oczywiście. Tam y, należy złożyć takie odpowiednie oświadczenie, ale generalnie jak sobie to wygooglujecie, to jest mnóstwo artykułów na ten temat. Ważne, żeby sobie zapamiętać, że jesteśmy w związku małżeńskim, mamy mieszkanie, to mamy możliwość wynajmowania mieszkania na niższej stawce, bo osiem i pół procent, nie do kwoty stu tysięcy złotych, tylko do dwustu tysięcy złotych rocznie. Także jeżeli chodzi o kwestię P I T u, czyli podatku dochodowego od osób fizycznych, no to tutaj sprawa jakoś nie jest specjalnie skomplikowana. Większość osób w praktyce właśnie wybiera ten ryczałt. Pamiętajcie, że jak macie małżonka, to macie ten wyższy próg. No i tutaj może jest takie istotne zastrzeżenie, że często jest tak, że dostajemy jakieś pieniądze za najem, czynsz, no ale oprócz tego jeszcze jest kwestia rachunków za media, opłat do spółdzielni i jeżeli mamy najem prywatny, no to jest ugruntowana dość linia, że taki zwrot tobie, właścicielowi mieszkania, tych opłat za, no właśnie za rachunki, opłat do spółdzielni nie jest twoim przychodem i nie podlega, nie, nie zwiększa tego limitu i nie jest po prostu też opodatkowany, no bo to jest po prostu zwrot pieniędzy, nie jest to po prostu twój przychód. Natomiast jeżeli wynajmujesz mieszkanie w ramach działalności gospodarczej, no to tutaj według mojej wiedzy to stanowisko jest różne. Część organów twierdzi, że taki zwrot pieniędzy jest twoim przychodem do opodatkowania, zwiększa ci twój limit, no ale myślę, że tutaj jest kwestia do powalczenia i też kwestia pewnie odpowiednich zapisów w umowie najmu, żeby wyraźnie wskazać, że ten zwrot tych wydatków, no to nie jest twój przychód dodatkowy, nie jest to na przykład zaszyte w ogólnie opłacie za mieszkania, tylko to jest po prostu zwrot wydatków, no i może jakaś tam szansa będzie. Niemniej zwróć na to uwagę, że najem właśnie prywatny jest tutaj w pewien sposób faworyzowany, jeśli chodzi o, o zwrot wydatków takich okołomieszkaniowych. No i jeszcze takim jednym dodatkowym aspektem, fajnym mykiem na zwiększenie tego progu, który dla ryczałtu, który obejmuje osiem i pół procent, stawka osiem i pół procent, no to możesz mieć mieszkania wynajmowane prywatnie, możesz mieć mieszkania wynajmowane w ramach działalności gospodarczej opodatkowanej ryczałtem. No i tutaj masz odrębny limit na działalność gospodarczą, osobną na najem prywatny, więc w takim najlepszym przypadku, jak jesteś jeszcze w związku małżeńskim, no to prywatnie macie dwieście tysięcy limitu z mieszkań prywatnych właśnie, a dodatkowo jeszcze ty masz osiem i pół procent do stu tysięcy z mieszkań, które masz w, działa-, w ramach działalności gospodarczej, więc de facto możesz do progu trzystu tysięcy złotych rocznie, jak oczywiście dobrze to ustrukturyzujesz, możesz wynajmować mieszkania według stawki osiem i pół procent. Także warto o tym wiedzieć.
Kolejnym podatkiem, który chciałbym omówić, to jest V A T. No i tutaj jest to zdecydowanie bardziej skomplikowane niż w przypadku P I T u. No bo tak, po pierwsze pytanie, czy ty w ogóle jesteś podatnikiem V A T. Jeżeli kwota najmu nie przekracza rocznie dwustu tysięcy złotych, nieważne czy mieszkania, czy czegokolwiek, no to tutaj jakby dyskusji za bardzo nie ma, jesteś zwolniony z V A T u. No ale jak przekraczasz te dwieście tysięcy rocznie, no to tutaj potencjalnie jest obowiązek zarejestrowania się do V A T u. No ale właśnie pytanie, komu wynajmujesz to mieszkanie, jak i na ile. No i najpierw zacznijmy sobie od wynajmu długoterminowego. Najem długoterminowy jest co do zasady zwolniony z V A T u. To jest artykuł czterdzieści trzy, jeżeli chcia-, będziesz chciał sam to sobie sprawdzić, to jest artykuł czterdzieści trzy ustęp jeden punkt trzydzieści sześć i generalnie tam jest napisane, że zwalnia się od podatku, czyli no zwalnia się z V A T u usługi w zakresie wynajmowania lub wydzierżawiania nieruchomości o charakterze mieszkalnym lub części nieruchomości na własny rachunek, wyłącznie na cele mieszkaniowe lub na rzecz społecznych agencji najmu. I teraz, żeby rzeczywiście te twoje usługi były zwolnione z V A T u, no to tak, po pierwsze musi być to nieruchomość o charakterze mieszkalnym, nieruchomości komercyjne, nieruchomości nawet potencjalnie o charakterze mieszkalnym, no ale przeznaczone nie na cele mieszkaniowe, no to też się w to nie wchodzą. Dam Ci prosty przykład. Mieszkanie, jeśli wynajmujesz bezpośrednio osobie fizycznej, jakiemuś człowiekowi mieszkanie, żeby w nim mieszkał, no to tutaj mamy prosto, mamy te cele mieszkaniowe, to jest mieszkanie, więc mamy o charakterze mieszkalnym. Ale jak wynajmujesz mieszkanie na przykład pracownikom, no bo chwilowo muszą być w innym miejscu i muszą gdzie mie-, muszą gdzie mieszkać, no to tutaj mamy co prawda nieruchomość o charakterze mieszkalnym, no ale to nie jest najem wyłącznie na cele mieszkaniowe, bo nikt w tym mieszkaniu nie chce mieszkać, tylko tymczasowo przebywa w związku z pracą, więc tutaj już moim zdaniem pod to zwolnienie nie wchodzimy. Poza tym, jeżeli mamy pośrednika innego niż społeczne agencje najmu, typu no, inną spółkę, że wynajmujemy nieruchomość innej spółce i ta spółka wszystko ogarnia, zajmuje się podpisywaniem umów z osobami fizycznymi i wynajmuje mieszkania, no to tutaj ta transakcja między tobą a tą spółką, no to też nie jest zwolniona z V A T u, no bo ty nie wynajmujesz jej na cele mieszkaniowe, tylko na cele komercyjne, dalszego wynajmu. To, że na koniec dnia, jak to się mówi, to jest na cele mieszkaniowe, no to między tobą a tą spółką, tym pośrednikiem w najmie, jednak ten najem jest na cele mieszkaniowe, więc tutaj znowu nie wchodzimy w to zwolnienie.
Poza tym zauważyłem, że sporo podatników w ogóle nie ma przemyślanej strategii podatkowej, jeżeli chodzi o wynajem nieruchomości w kontekście V A T u, no bo właśnie często jest tak, że ponoszą bardzo duże nakłady na wybudowanie nieruchomości, na przykład na właśnie wybudowanie bloku, odliczają od tego V A T, no bo to jest dość duży koszt, a później chcą to wynajmować właśnie osobom fizycznym na cele długoterminowe i jest to zwolnione z V A T u. No i jeżeli jest taka sytuacja, no to niestety, jeżeli odliczyliśmy V A T od danych wydatków, a następnie wykorzystujemy te wydatki do świadczenia usług zwolnionych, no to przykro mi, my ten V A T musimy skorygować, musimy oddać. I to jest niestety bardzo częsty błąd przy takich inwestycjach mieszkalnych przeznaczonych stricte pod wynajem. Na szczęście możemy w pewien sposób zaradzić tej sytuacji, bo dobrym newsem w tej sytuacji jest to, że usługi związane z zakwaterowaniem są opodatkowane ośmioprocentową stawką V A T u. No i teraz czym się różnią usługi w zakresie wynajmowania lub wydzierżawiania nieruchomości o charakterze mieszkalnym, które są zwolnione z V A T u, versus usługi związane z zakwaterowaniem opodatkowane ośmioprocentową stawką V A T u. Tutaj jeszcze zwracam uwagę, że ta ośmioprocentowa stawka V A T u jest o tyle też atrakcyjna, że my ponosząc różne inwestycje na wybudowanie na przykład bloku, najczęściej odliczaliśmy V A T rzędu dwudziestu trzech procent, a teraz wynajmując sobie, świadcząc usługi na ośmioprocentowej stawce V A T, no tak naprawdę zarabiamy, można powiedzieć, na tym V A T-cie, bo więcej odliczamy niż musimy wpłacać do urzędu. No i ta ośmioprocentowa stawka V A T, czyli te usługi związane z zakwaterowaniem, to są usługi w zakresie, teraz Wam przeczytam właśnie wyjaśnienia. Usługi w zakresie noclegów i usługi towarzyszące świadczone przez hotele, motele, pensjonaty, centra odnowy biologicznej, inne obiekty hotelowe, usługi świadczone przez schroniska młodzieżowe, chatki, domki, usługi świadczone przez domy letniskowe, świadczone przez pola namiotowe, pola kempingowe, tymczasowe lub długoterminowe zakwaterowanie w domach studenckich, internatach, bursach szkolnych, hotelach pracowniczych, blokach mieszkalnych, usługi sypialne i restauracyjne w wagonach kolejowych. No i tutaj najczęściej jest tak, że właśnie wynajmując takie ala akademiki czy mieszkania, robimy wszystko, żeby te nasze usługi były zakwalifikowane pod usługi zakwaterowania. Właśnie taki najem to się nazywa krótko, można powiedzieć średnioterminowy, a nie ten najem długoterminowy zwolniony z V A T u. Żeby tak było, no to przede wszystkim umowa może być maksymalnie na rok. Tutaj już ten okres taki dłuższy niż rok to myślę, że nie przejdzie i to jest ryzyko już duże, że, że to będzie ten najem długoterminowy zwolniony z V A T u, ale do roku zwykle się robi te umowy. Na przykład w takich umowach wypisuje się, że Najemca nie ma prawa zameldować się w tym naszym mieszkaniu, to nie może być jego miejsce stałego pobytu, że jest się oddzielnie rozliczanym z użycia wody, energii, ogrzewania opłat, to też jakiś tam powiedzmy trochę jak a la akademik się po prostu robi. Na przykład się tak buduje nieruchomości, żeby części wspólne były jak największe, typu łazienka czy, czy kuchnia, ale to już przy takich inwestycjach właśnie, gdy ktoś buduje akademiki. Także to jest oczywiście temat taki bardziej złożony, ale tak w dużym skrócie, jeżeli chcesz skorzystać z tej ośmioprocentowej stawki V A T u, przede wszystkim po to, żeby nie stracić V A T u z tych wydatków, które poniosłeś na wybudowanie nieruchomości, no to zrób wszystko, żeby to był najem krótkoterminowy. Wiadomo, jeżeli to jest taka sytuacja, że wynajmujesz coś na Bookingu, Airbnb na kilka dni, no to tutaj ryzyko jest niskie, ale jak wynajmujesz właśnie takie no, mieszkania osobom fizycznym bezpośrednio i do tego jeszcze te umowy trwają no dłużej, typu pół roku do roku, no to tutaj ja bym serdecznie rekomendował wniosek albo o interpretację potwierdzającą, że to nie jest zwolnione z V A T u, albo też wniosek o wiążącą informację stawkową i potwierdzenie tej ośmioprocentowej stawki V A T u. Jeszcze kończąc wątek V A T u, no to tutaj jeszcze zaznaczam, że jest specyficzny obowiązek podatkowy w V A T-cie, że obowiązek występuje w momencie wystawienia faktury, co do zasady, więc zwykle jest tak, że wystawia się fakturę na koniec miesiąca i w tym właśnie w momencie wystawienia faktury na koniec miesiąca powstaje obowiązek w V A T-cie, no ale to akurat też bardzo przyjemne, prosto się rozlicza takie usługi. Dobra, to przejdźmy sobie teraz do C I T u, czyli podatku dochodowego od osób prawnych. I teraz dla przypomnienia C I T to jest wtedy, kiedy posiadasz w uproszczeniu spółkę, głównie spółkę z o o, spółkę komandytową, spółkę akcyjną. No i ta spółka też może mieć nieruchomości i je wynajmować. Jeżeli są to nieruchomości mieszkalne, to podobnie jak w P I T-cie mamy zakaz ich amortyzacji, czyli rozliczenia ich wartości tego mieszkania w czasie. Jeśli to jest najem komercyjny, jakiś hal, to jak najbardziej można to amortyzować. No ale tutaj jest też ciekawy wymyk, że jak masz spółkę na estońskim C I T-cie, to po pierwsze możesz amortyzować obiekty mieszkalne, bo jakby ten zakaz nie dotyczy podatników estońskiego C I T u. No a po drugie, jeżeli o tym jeszcze nie słyszałeś, no to jeżeli nie chcesz wszystkiego wypłacać ze spółki, no to też możesz fajnie, dopóki nie wypłacasz tych pieniędzy z najmu tego zysku w spółce, to ten zysk jest nieopodatkowany, także to też jest no, duży plus.
Także to jest kwestia kosztów i amortyzacji mieszkań przez spółkę. Dodatkowo mamy jeszcze przy takich większych nieruchomościach dyskusję o tym, czy dany koszt powinien nam zwiększać wartość mieszkania, czy na przykład powinien być rozliczany na bieżąco. No to jest tak naprawdę temat rzeka. Przy takim zwykłym najmie tutaj po prostu jak spółka kupuje mieszkanie, tutaj większej dyskusji nie ma. Może być ewentualnie do zastanowienia, czy coś jest remontem, czy modernizacją. Jest to o tyle istotne, że modernizacja mieszkania, czyli takie trwałe zmiany w mieszkaniu zwiększające jego wartość użytkową, no właśnie, one zwiększają wartość użytkową, więc powinny generalnie nie być rozliczane na bieżąco, tylko w wartości początkowej tego mieszkania. No a że nie możemy go amortyzować, jak nie jesteśmy na estońskim C I T-cie, no to jest to raczej kiepski dla nas pomysł, żeby coś było modernizacją. Natomiast remont to są takie właśnie po prostu był jakiś stan, my to remontujemy, ale nie zwiększamy jakby wartości za bardzo użytkowej danej nieruchomości. No i takie koszty z-, zaliczamy sobie na bieżąco. No i też fajny jest taki utrwalony pogląd, że nawet jak zmieniamy, załóżmy, okno z jednego modelu na lepsze, ale po prostu zmiana wynika z normalnego upływu czasu, po prostu dziesięć lat temu były dużo gorsze okna, nie będziemy kupować okna sprzed dziesięciu lat, bo to jest niemożliwe przy po prostu jego wymianie, no to taka wymiana może być uznana za remont, no bo po prostu upływ czasu wymaga od nas zastosowania lepszych technologii. Także to jest kwestia właśnie robienia kosztów przy takim remoncie czy, czy budowie wszelkiego rodzaju mieszkań, czy ogólnie inwestycji. No i kwestia przychodu w C I T-cie, czyli momentu, kiedy ten przychód powstaje, no to tutaj też jest raczej proste, bo przyjmuje się, że jest to usługa ciągła, raczej rozliczana w okresach rozliczeniowych, czyli podobnie jak w V A T-cie trochę wystawiamy fakturę na koniec miesiąca zwykle, co nam właśnie też, to jest właśnie koniec naszego umówionego okresu rozliczeniowego, no i mamy zarówno przychód w C I T-cie, jak i moment powstania obowiązku w V A T-cie. Także jeżeli chodzi o C I T, to to jest tyle. Teraz sobie przejdźmy do ostatniego etapu, czyli przedostatniego w sumie, czyli podatku od nieruchomości. No i jeżeli chodzi o podatek od nieruchomości, no to budynki i budowle zajęte na prowadzenie działalności gospodarczej są opodatkowane budynki wyższą stawką podatku od nieruchomości, budowle w ogóle muszą być zajęte na prowadzenie działalności gospodarczej, żeby były opodatkowane podatkiem od nieruchomości. No i tutaj mamy kilka takich ciekawych aspektów. Po pierwsze, jeżeli mamy jakąś taką większą inwestycję, to już taką bardziej komercyjną, a nie mieszkalną, i powstają nam zarówno budynki, czyli załóżmy hala, no i też budowle, czyli parking, pylon reklamowy, generalnie taka powiedzmy infrastruktura zewnętrzna, która jest jako budowla opodatkowana od wartości, a budynek, hala jest opodatkowana od powierzchni, no to być może bardziej opłaca nam się ładować jak najwięcej kosztów, jak największą zwiększyć wartość tego budynku, a jak najmniejszą wartość początkową przyporządkować budowlom. No dlatego, że skoro budowle w podatku od nieruchomości są opodatkowane od wartości, no to wiadomo, im mniejsza ich wartość, tym mniejszy podatek od nieruchomości. Hala potencjalnie może, jako budynek może mieć dużą wartość, no bo i tak opodatkowana jest ona od powierzchni. Także to jest pierwszy protip, jeśli chodzi o podatek od nieruchomości. Kolejna kwestia to jest stawka i tutaj przede wszystkim chodzi mi o stawkę dla budynków mieszkalnych. No bo jeżeli mamy takie nieruchomości stricte komercyjne, takie budynki, no to tutaj raczej dyskusji nie ma, jest to opodatkowane najwyższą stawką podatku. Natomiast jeżeli chodzi o mamy budynki o charakterze mieszkalnym, no to tutaj była taka ciekawa uchwała siedmiu sędziów N S A z października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Generalnie uchwała siedmiu sędziów powoduje to, że jeżeli ktoś się, jakieś sądy się z tą uchwałą siedmiu sędziów nie zgadzają, no to muszą uzasadnić dlaczego, no i też znowu kolejna uchwała siedmiu, siedmiu sędziów musi w tej sprawie być podjęta. Generalnie to jest trochę tak, że jak mamy tą uchwałę, to sądy się stosują do tego, co w tej uchwale było powiedziane. No jeżeli chodzi o stawkę podatku dla budynków mieszkalnych, to właśnie w tej uchwale siedmiu sędziów powiedziano tak. Po pierwsze, jak mamy budynki mieszkalne, które spełniają funkcje mieszkalne, nawet jeżeli one są w działalności gospodarczej podatnika, no to one powinny być opodatkowane niższą stawką podatku przeznaczoną nie dla budynków zajętych na działalność gospodarczą, dla budynków mieszkalnych, no bo przede wszystkim one temu służą. No i to powoduje, że takie nawet nieruchomości jak akademiki, jak właśnie twoje mieszkanie, które masz na przykład w spółce, potencjalnie może być opodatkowane niższą stawką od nieruchomości. Jeżeli tego nie wiedziałeś, to jest najwyższy moment, żeby wystąpić z wnioskiem o stwierdzenie nadpłaty. Także to pierwsza rzecz, którą ta uchwała powiedziała. Po drugie, sędziowie N S A wskazali, że jeżeli mamy mieszkania, które sobie leżą odłogiem, tak po prostu zostały kupione inwestycyjnie jako forma długoterminowej lokaty, ale one po prostu sobie są, no to tutaj już zdaniem sędziów może być to przejaw działalności gospodarczej i takie nieruchomości powinny być opodatkowane wyższą stawką podatku jak dla prowadzenia działalności gospodarczej. No i tutaj organy mogą to zweryfikować na przykład patrząc na rachunki za prąd, wodę. Jeżeli one są minimalne, znaczy, że to mieszkanie leży odłogiem, no powinno być opodatkowane wyższą stawką podatku, mimo że jest mieszkalne. Także to jest druga kwestia, którą uchwała siedmiu sędziów powiedziała. No i trzecia kwestia, którą wskazano, to, że najem krótkoterminowy, taki na doby, typu Airbnb, Booking, no to to jest działalność gospodarcza, ten najem nie ma charakteru mieszkalnego i też ta stawka podatku powinna być najwyższa, stawka podatku od nieruchomości. Także tutaj zwracam uwagę na te różne aspekty w zakresie podatku od nieruchomości. A teraz na deser fundacja rodzinna.
Więc fundacja rodzinna to jest mechanizm, który przede wszystkim służy trwałej, fajnej sukcesji biznesu rodzinnego. Bardzo elastycznie pozwala ustalić zasady dziedziczenia, czy tego, w jaki sposób twoje potomstwo będzie dostawać pieniądze od ciebie w ramach twojego majątku, ale też ma szereg korzyści podatkowych, między innymi jest zwolniona co do zasady z podatku, o ile wykonuje działalność dozwoloną. No i właśnie chciałem powiedzieć, że nie tylko możesz wynajmować mieszkania, ogólnie nieruchomości przez spółkę, na przykład na tym estońskim C I T-cie, ale też właśnie przez fundację. I fundacja właśnie co do zasady, jak będzie wynajmować nieruchomości, to nie będzie płacić podatku, a jakbyś chciał z niej pobrać jako beneficjent pieniądze, świadczenie, no to tutaj mamy piętnastoprocentowy C I T i tyle. Przy czym zwracam uwagę, tu jest wielki czerwony wykrzyknik, że wynajmowanie krótkoterminowe przez fundację jest traktowane obecnie przez organy jako niedozwolona działalność gospodarcza, wbrew literalnemu brzmieniu przepisów, to jest totalna głupota, no ale tego jakby tak jest po prostu i twierdzą, że to powinno być opodatkowane przez fundację, natomiast nic nie mają do tego, żeby fundacja rodzinna wynajmowała na okres długoterminowy, co jest, no, ma ten minus, że jest zwolniony z V A T u, co może ci przeszkadzać, no ale tutaj akurat sporów nie ma, jest to na pewno dozwolona działalność fundacji rodzinnej, zwolniona z C I T u, z V A T u zresztą też. A jeżeli słuchają mnie doradcy podatkowi, no to nie tyle co zwolniona, co wyłączona z opodatkowania, jest to różnica, no ale taki krótki, krótka errata. No dobra, no to już tak podsumowując, mamy przeróżne aspekty najmu nieruchomości. Mamy szczególnie nieruchomości o charakterze mieszkalnym. Tych aspektów i wątków podatkowych jest zdecydowanie więcej. Ja Ci opowiedziałem o najmie z perspektywy P I T u, czyli osoby fizycznej. Jest to głównie opodatkowane ryczałtem do ośmiu i pół procent, a później do stu tysięcy złotych, później dwanaście i pół procent. Jeżeli wynajmujesz z małżonkiem, to masz próg zasadniczo do dwustu tysięcy złotych rocznie, dla którego możesz opodatkować najem stawką osiem i pół procent. Dodatkowo możesz odrębnie wynajmować w ramach działalności gospodarczej, odrębnie prywatnie. Nie można amortyzować nieruchomości mieszkalnych. Dodatkowo opowiedziałem Ci kwestię V A T u, kiedy najem jest zwolniony z V A T u, to jest najem długoterminowy, kiedy ten najem jest długoterminowy, to już należy dokładnie ocenić. Też najem krótko- i średnioterminowy jest opodatkowany ośmioprocentową stawką V A T u. Pamiętaj, że jak odliczyłeś wydatki związane z inwestycją, no to dobrze by było wynajmować je, tą później inwestycję, tą nieruchomość z V A T-em, żeby nie zwracać tego V A T-u. Jeżeli chodzi o C I T, no to tutaj kwestia przede wszystkim tego, czy coś jest modernizacją lub remontem, bo to jest kwestia tego, kiedy coś możemy zaliczyć do kosztów. Poza tym warto pamiętać o tym, że spółki na estońskim C I T-cie mogą amortyzować nieruchomości mieszkalne, a w kwestii podatku od nieruchomości, no to nawet jeżeli masz jakieś budynki o charakterze mieszkalnym w swojej działalności, no ale wynajmujesz je na cele mieszkalne długoterminowo, potencjalnie mogą one korzystać z niższej stawki podatku, natomiast takie mieszkania stricte inwestycyjne, pustostany czy najem krótkoterminowy, no to tutaj niestety jest to wyższa stawka podatku. No i na koniec wskazałem fundację rodzinną jako atrakcyjne narzędzie do najmu, ale głównie długoterminowego, bo ten krótkoterminowy jest przez organy mocno kwestionowany. To by było na tyle. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam, jeżeli masz jakieś pytania, do bezpłatnej konsultacji, link w opisie. Dodatkowo zapraszam na LinkedIna, na mojego Instagrama, tam też możesz do mnie napisać śmiało wiadomość, zaobserwować mnie. Obserwuj też również ten podcast, czy to na Spotify'u, czy na YouTubie, oceniaj go, to mi daje motywację do dalszego działania. Ja Ci serdecznie dziękuję. Trzymaj się, cześć.